Cześć, z tej strony Ola i witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam ze sobą rekwizyt. Książkę Kate Elizabeth Russell pod tytułem Moja mroczna Vanesso. I muszę przyznać, że ta książka nie wpadła mi w ręce przez przypadek, tylko bardzo długo na nią czekałam. Słyszałam już o niej wcześniej, tylko po prostu chciałam dostać polskie wydanie. I w tym momencie mam ogromny, ogromny problem. Jak ocenić tę książkę i w ogóle jak ją postrzegać. No ale o co tutaj w ogóle chodzi? Kate Elizabeth Russell serwuje nam, powiedzmy, współczesną Lolitę Nabokova. Współczesną nie tylko czasowo, że jest bliżej naszych obecnych czasów, ale współczesną, ponieważ są dwie osie czasu. Mamy dwie Vanessy. Jedna Vanessa ma piętnaście lat i właśnie idzie do drugiej klasy szkoły średniej. Tam poznaje Straina, nauczyciela literatury. Czyli mamy jakieś związki z Lolitą, powiedzmy. Druga Vanessa jest już dorosła, nadal w jej życiu obecny jest Strain, tylko w nieco inny sposób. Nie będę tutaj spoilerować, żeby nie było. Bardziej chciałam się skupić na warstwie estetycznej, na warstwie trochę bardziej merytorycznej. A więc mamy te dwie osie czasu, Vanessę piętnastoletnią i Vanessę dorosłą. I ta Vanessa dorosła kuśtyka po tej osi czasu. Ale nie dlatego, że jest okaleczona fizycznie, ale przez to, że jest okaleczona psychicznie. Przez to wszystko, co się wydarzyło w jej życiu. Właśnie przez osobę Straina jest w ten sposób okaleczona. I właśnie to chce nam uzmysłowić autorka. O, że ta skaza psychiczna jest w jej przypadku większa od skazy fizycznej. Bo tak, Kate Elizabeth Russell opowiada o pedofilii. Zresztą sam fakt, że nawiązuje do Lolity Nabokova, mówi o tym. Opowiada o pedofilii, opowiada nie o miłości. Nie o miłości, chociaż ta piętnastoletnia Vanessa uważa, że to miłość, że Strain obdarzył ją wielkim uczuciem. Chociaż na samym początku powieści, więc to żaden spoiler, dowiadujemy się, że nie była jego jedyną ofiarą. Ale ona nie chce być ofiarą. Nie chce być tak postrzegana, zaprzecza temu, wypiera to, uważa, że była szczególną osobą w jego życiu. I dlatego później jest taka okaleczona. Dlatego kuśtyka po tej swojej osi czasu, dlatego te jej wszystkie marzenia tak naprawdę zniknęły. Ale zanim do tego przejdę, chciałam powiedzieć, że to jest prawdziwy horror. Nie ma tutaj nadnaturalnych mocy, ale historia jest przerażająca i przytłaczająca. Jest naprawdę, naprawdę trudna, dlatego to nie my pochłaniamy tę książkę, a to ona nas pochłania. I dlatego nie da się do niej usiąść na jeden, dwa wieczory i po prostu ją przeczytać. No chyba że jest się wyprutym z emocji całkowicie. Choćby się chciało, bo jest bardzo lekko napisana, mimo tematyki, mimo okropnej tematyki, to nie da się do niej tak usiąść. Po prostu przeczytać, zapomnieć, skończyło się, koniec historii i tyle.
Trzeba odłożyć ją w czasie, trzeba przemyśleć, trzeba zrozumieć, trzeba się zbulwersować milion razy i trzeba być naprawdę bezsilnym. Tu się nie da bez bezsilności. Bez bezsilności wobec wyborów, jakie podejmuje młoda Vanessa, no i starsza Vanessa również. Bo tak, piętnastoletnia Vanessa uwikłała się w relację ze Strainem, jak już wspomniałam. I ta historia to tak właściwie najmocniejszy punkt tej książki. Ale to też nie jest tak, że skoro historia jest jej najmocniejszym punktem, to znaczy, że pozostałe warstwy są zaniedbane czy są surowe. Nie, warstwa estetyczna jest idealnie dopasowana. Właśnie na języku chciałam się tutaj skupić, ponieważ Kate Elizabeth Russell świetnie operuje słowem. Naprawdę genialnie. Genialnie pod względem narracji. Bo mamy oczywiście narrację pierwszoosobową, ale ta narracja nie jest po to, żeby postawić się w sytuacji Vanessy albo wczuć się w jej sytuację. Nie, ta pierwszoosobowa narracja pokazuje, jak ta historia się zmienia, jak Vanessa się zmienia, jak staje się jego mroczną Vanessą. Jego, czyli Straina. I tutaj też fajny zabieg językowy, który przewija się przez praktycznie całą opowieść, bo mamy tutaj mm, zasadę kontrastu. Strain jest przedstawiony jako krwiożercza bestia, jako łowca, ale nie jest odludkiem, nie żyje gdzieś na pustelni, w pustelni, na pustyni, gdzieś daleko, daleko od społeczeństwa i nie zaciąga jej tam. To nie jest thriller. To się dzieje, po prostu. To się dzieje w szkole. Więc on jest szanowanym nauczycielem. Wszyscy, nawet jak go nie lubią, to chociaż szanują i jest niepozorny. Nie zwraca na siebie jakoś szczególnie uwagi, tak naprawdę. Więc tutaj już mamy ten ciekawy zabieg, ten kontrast, bo krwiożercza bestia, łowca i zwierzyna łowna, czyli Vanessa, czyli zakompleksiona Vanessa, która wszędzie ze sobą targa notes. Notes, w którym ma wiersze. I co ciekawe, jeżeli chodzi o te wiersze, to, to są wiersze samej autorki, która zebrała je, kiedy była nastolatką. Już w późnym wieku nastoletnim i już podobno wtedy była gotowa, żeby stworzyć tę powieść. Ale ta powieść musiała w niej dojrzeć, musiała się rozwinąć razem z nią, żeby to nie była historia o miłości, o chorej, toksycznej miłości. I jak patrzymy na, na krwiożerczą bestię, to ma bardzo, bardzo wyrafinowaną strategię. Tak wyrafinowaną strategię, że wpuszcza w ciało Vanessy toksyny. Te toksyny to słowa, bo on się do niej zbliża powoli. On ją, on nie chce, żeby to on na nią polował. On chce, żeby ona sama do niego przyszła tak naprawdę, więc są małe gesty. Pokazuje jej liść klonowy, który wygląda jak jej włosy, jak kolor jej włosów.
Potem dotyka ją za kolano i chwyta ją za kolano tak właściwie. I tu już się dzieją straszne rzeczy, bo już w tym momencie zmienia się narracja. Ogólnie ta narracja nie jest jakaś poetycka. Tutaj nie ma takiego stylu jak u Nabokova. Narracja jest bardzo prosta, oparta raczej na dialogach i nie ma zbyt wielu opisów. Zdania są krótkie, zrozumiałe, liczy się to, co się dzieje, w mniejszym stopniu to, co przeżywa Vanessa. Ale potem właśnie zaczyna przeżywać, jak ją łapie za kolano. Mówi, że jest nikim, jest niczym, jest schwytana, jest odczłowieczona i szybuje. Widzimy, że są dokładne słowa, które pojawiają się w książce. I widzimy, że tutaj jest duży rozdźwięk między tym, co ona czuje. Ona się już w tym momencie gubi. Ona uważa się za, za nic, za nikogo, nawet nie za nikogo, że nawet nie za człowieka, tylko za nic. Jest pusta w środku, staje się pusta w środku. Jeszcze trochę metaforyczna, metafizyczna, bo odczłowieczona, ale już pusta w środku. Już zaczyna tę tragiczną drogę, ten, to życie wypełnione tymi toksynami, tym toksycznym związkiem. Ją potem będzie mdlić na sam widok. Będzie chciała uciekać, będzie się zastanawiać, czy, czy została zgwałcona. I tutaj też będzie ten kontrast, ten rozdźwięk. Bo z jednej strony będzie szybować, a z drugiej strony będzie się zastanawiała, czy to gwałt, czy, czy powinna uciekać. A nie będzie tego robić. I to już widzimy na samym starcie powieści. Tak naprawdę. I im dalej posuwamy się w tej historii, im bardziej poznajemy Vanessę, zwłaszcza tą starszą, tym bardziej dostrzegamy, że kiedy porzuca swój notes z wierszami, przestają się pojawiać te metaforyczne odniesienia. Jej język staje się coraz bardziej prosty, coraz bardziej pusty, tak jak ona staje się pusta. Staje się takim naczyniem. Jej dusza jest gdzieś indziej, a właściwie to już nie jest tą poetycką duszą. Po prostu ona zniknęła, została zniszczona przez Straina. I też ciekawe, bo Strain mówi, że ją zniszczy. Mówi, że ją zniszczy, kiedy zrzuca z siebie tę maskę. Bo on przyjmuje taką maskę. Przyjmuje maskę, żeby ją wciągnąć na swój teren. Jest łowcą, tak? Krwiożerczą bestią, ale nie chce na nią polować, chce ją mieć na własnym terenie. I kiedy wciąga ją na swój teren, zrzuca tę maskę, już nie jest w stanie jej nosić. I wtedy mówi, że ją zniszczy. Ale ona nie traktuje tego jako sygnał. Nie traktuje tego również jako sygnał, kiedy płacze w trakcie seksu i on nie przestaje. Uważa, że tak ma być. Uważa, że skoro się nią zainteresował, to musi to przyjąć, że to jest jej obowiązek. I ona faktycznie używa tych, tych słów. Już w tym momencie jest aż tak zatruta.
I wtedy staje się mroczna. Bo Vanessa nie jest mroczna z natury. Ona jest romantyczna, ona pisze wiersze, ona chce prawdziwej miłości. Ale kiedy Strain mówi jej, że ma nad nim kontrolę, że przy niej zachowuje się jak głupi szczeniak, że opętała go, zaczyna w to wierzyć. I to jest jego największy sukces, bo on chce, żeby ona w to wierzyła. On chce, żeby była taką ofiarą. Nie taką ofiarą jak inne, które wierzyły, że są ofiarą. On chce, żeby była ofiarą, a nie wiedziała, że nią jest. I jak można się domyślić, udaje mu się to w stu procentach. I wtedy staje się mroczna. On wlewa w nią mrok. On tymi słowami, tymi słowami, toksynami, tymi podsuwanymi książkami na dodatkowych zajęciach z literatury wlewa w nią mrok. Małymi gestami, właśnie tym dotykiem za kolano, tym, tym liściem klonowym, tymi symbolami. Staje się, że staje się jego mroczną Vanessą. Bo tak naprawdę nigdy nie było w niej mroku. I to też pokazuje, że system, cały system, który miałby chronić te ofiary, on nie do końca funkcjonuje tak, jak powinien funkcjonować. Bo Vanessa ma kochających rodziców. Co prawda jest samotna, nie ma przyjaciół, ale no mogłaby się im zwierzyć, prawda? I teoretycznie miała z nimi bardzo dobry kontakt, zanim nie wyjechała do tego internatu. I wtedy coś się zmieniło, coś w niej pękło. Za dużo samotności? Za mało uwagi? Być może, trudno powiedzieć tak naprawdę, bo jest specyficzna. Tak naprawdę to nie jest postać, którą, o której się czyta, którą się poznaje i którą się od razu lubi. Tak naprawdę uważam, że wiele osób czytając tę powieść mogłoby stwierdzić, że jest nie do polubienia, że jest trudna po prostu. I może, może właśnie w tym rzecz, że ona sama nie potrafi siebie zaakceptować i kiedy ktokolwiek ją akceptuje, to chwyta się tego jak brzytwy. Też ciekawy punkt widzenia przedstawia sama autorka, która mówi, że te heteroseksualne romanse, związki, one w literaturze są w pewien sposób naznaczone traumą. To, to jak sobie wyobrażamy te związki, sam koncept. I przywołuje przykład Heathcliffa albo pana Rochestera. I faktycznie coś w tym jest. W tym punkcie widzenia, w tym jak cały koncept tego romansu powstaje. I być może w tym tkwi problem u Vanessy. Tylko że czytając tę książkę, człowiek jest strasznie, strasznie bez, bezsilny.
I nie dlatego, że nie wiem, nie potrafi wczuć się w historię, nie potrafi się postawić na jej miejscu, na miejscu Vanessy, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, że ona krzyczy, ale do nikogo nie kieruje tego krzyku. Jest jednocześnie uwięziona i frunie. Ona o tym mówi, ona cały czas to podkreśla. Vanessa była tak, tak długo podtruwana tymi słowami, tym, tym, tymi gestami, tym jak ją omotał, że, że nie jest w stanie już realizować swoich marzeń, już nie jest w stanie w siebie uwierzyć, nie jest w stanie być sobą. Ona tak naprawdę przestaje wiedzieć, kim jest. A dopiero przecież w wieku piętnastu lat miała się tego dowiedzieć, tak? I jest zatruta, a tak naprawdę, mimo że ją strasznie mdli, to nie potrafi się odtruć. I to by było wszystko ode mnie. Jeżeli czytałaś, czytałeś tę książkę, to podziel się swoją opinią w komentarzach i oczywiście, jeżeli podobało Ci się nagranie, to będę wdzięczna za wszystkie łapki w górę i subskrypcję kanału. Dzięki!